Pobokreska enie dziecka w brzuchu. Nietypowe ubokreska enie dziecka do porodu. Przyczyny. Nietypowe ubokreska enie dziecka do porodu zdarza się bardzo rzadko. Tygodnia ci kreska Y dziecko przyjmuje w macicy tak zwane pozycji wyjściow, w której będzie się rodzi, bo najlepsze jest pobokreska e nie podbukreska negiebówkowe. Jednak czasem dziecko przyjmuje nietypowe ubokreska e nie do porodu, które wymusza rozwiązanie ci kreska Y przez cesarskie cicię. Dlaczego tak się dzieje? Nietypowe ubokreska e nie p bodu mokreska e mieru kreska ne przyczyny. Najczęstsze NZ przyczyn nieprawidłowych pobokreska et p bodu jest nieprawidłowa budowa miednicy kostnej przyszłej mamy. Gdy miednica zbudowana jest niestandardowo, na przykład kiedy jest zbyt mała albo za długa i zbyt wska, dziecko nie ma miejsca, aby ubokreska Y si w normalny sposób, to najczęstsza przyczyna ubokreska et poprzecznych i sk onych. Nietypowe ubokreska e nie dziecka do porodu. Przyczyny: poród przedwczesny, gdy rodzi się dziecko, które nie ZD-Y, bo jeszcze zmieni pozycji na giebówkow, nieprawidłowa budowa macicy, na przykład przegroda macicy, macica dwurokreska na, wielowodzie zwiększa ruchomo dziecka mabowodzie ogranicza ruchomo dziecka wiotkie, ściany macicy i powłok brzusznych jako konsekwencja licznych porodów, mog wystąpi u kobiet, które rodzi by więcej niż 3 razy, wady wrodzone dziecka, na przykład wodogłowie, bo kreska isko przodu i c zbyt krótka p powinna występowanie w macicy guzów, mi, niaków ci kreska a bliźniacza jaku bo kreska one s bliznita. W przypadku ci kreska y bliźniaczej pobo kreska enia dzieci mogby kreska ne wariantów jest bardzo wiele. Poród drogami natury mokreska liwy jest tylko w dwóch sytuacjach, gdy oba maluszki su bo kreska one giebówkowo lub gdy pierwszy jest u bo kreska one giebówkowo, a drugi polatkowo. K kreska D inne po bo kreska E nie stanowi wskazanie do cicia cesarskiego.
Zewnętrzny obrót dziecka na giebów, gdy dziecko jest w pobokreska eniu miednicowym albo skonym, aby uniknąć cesarskiego cicia, lekarz mokreska e zaproponowa zabieg zewnętrznego obrotu dziecka w macicy. Trwa on kilka minut, pobokreska nik ruchami masuj co uciskajcymi próbuje przemiecić dziecko do pozycji giebów ku dobowi. Zabieg jest wykonywany w szpitalu, gdzie przygotowana jest sala operacyjna, aby w razie rozpoczęcia akcji porodowej mokreska na bybo przeprowadzić cesarskie cicie. Obrót zewnętrzny najlepiej wykona po upływie 36, 37 tygodnia ci kreska Y, na kilka dni przed planowanym terminem porodu. Skuteczność zabiegu wynosi około u pierworódek i 60%. Powodzeniu sprzyja większa ilość płynu owodniowego, ale nie wielowodzie, oraz pobokreska enie miednicowe zupełne, takie, w którym obie nukreska ki s zgite w biodrach i kolanach, a stópki płodu znajdują się na dole.